Marco Aurelio twierdzi, że nie ma miejsca, do którego możesz pójść, które byłoby bardziej spokojne i wolne od przerywania niż twoja własna dusza. Radzi on, abyś wycofał się, aby skonsultować się ze swoją własną duszą, a następnie stanął przed tym, co cię czeka. Marco Aurelius, rzymski cesarz od 161 do 180 roku po Chrystusie, jest uważany za ostatniego z pięciu dobrych cesarzy. Napisał serię autobiograficznych tekstów znanych jako medytacje, w których stale podkreślał znaczenie poszukiwania spokoju w życiu. Podczas gdy jego medytacje często podkreślały ważność wczesnego wstawania i korzystania z dnia, podkreślał również znaczenie poświęcenia czasu na wewnętrzne odizolowanie się i znalezienie spokoju. Dzięki jego zapiskom mamy rozsądny pomysł na to, jak wyglądałaby jego nocna rutyna. W tym wideo eksplorować będziemy 7 różnych aspektów i jak możemy naśladować lub dostosować tę rutynę do naszego nowoczesnego życia. Zaczynamy. Jedyne, o co cię proszę, to abyś w żadnym wypadku nie pomijał tego wideo. Jeśli jesteś tutaj, uważaj się za kogoś innego niż większość, uważaj się za wyjątek. Teraz zachowaj się jak taki i nie pomijaj żadnych rozdziałów. Punkt pierwszy. Eliminuj bodźce zewnętrzne. Marco Aurelius mówi, że ma w swojej mocy wycofanie się w siebie, kiedy tylko zechce. Wiadomo, że Marco Aurelius wykorzystywał swoje wieczory, aby się odłączyć. Choć znany jest głównie z filozofii, która radzi nam żyć każdy dzień, jakby był ostatnim, wierzył również w poświęcanie czasu na odnalezienie schronienia w swoim własnym umyśle, aby się Robił to jako wysiłek, by uwolnić się od stresu lub negatywnych uczuć, odłączając się od bodźców zewnętrznych i szukając wartości w introspekcji. Bodźce zewnętrzne to zmiany poza ciałem lub wiedza przekazywana nam za pomocą zmysłów. W dzisiejszych czasach stale napotykamy bodźce zewnętrzne, zwłaszcza gdy mamy kontakt z ludźmi i technologią, aby sprostać zbędnym wymaganiom naszego współczesnego społeczeństwa. Przeciążamy się, a nasze dni stają się pełne zadań, zobowiązań, spotkań, terminów. Tracimy naszą wolność i spokój ducha, i nawet jeśli staramy się znaleźć równowagę między pracą a życiem prywatnym, nieuchronnie wracamy do domu czując się wyczerpani, przeciążeni i zestresowani. Nasza nocna rutyna zwykle obejmuje aktualizowanie mediów społecznościowych, oglądanie telewizji lub próbę odpowiadania na te ostatnie e-maile. Musimy ograniczyć te bodźce i oczyścić nasz umysł. Dlatego też twoja nocna rutyna powinna być czasem, który poświęcasz sobie. Prawdopodobnie oznacza to eliminację wielu nocnych aktywności, do których się przyzwyczaiłeś, i zastąpienie ich nowymi, które naprawdę pomogą ci odłączyć się i skoncentrować na sobie.
Oznacza to położenie swojej technologii spać przynajmniej pół godziny przed pójściem spać i poszukiwanie spokoju. Może to być tak proste jak 5-minutowa medytacja prowadzona, jak skanowanie ciała lub ćwiczenia oddechowe. Medytacje z uważnością pomagają uspokoić nadmiernie aktywny umysł i dostroić się do swojego ciała fizycznego. Ten rodzaj medytacji może być schronieniem wewnątrz siebie, a wpływ jej włączenia do nocnej rutyny może być niesamowity. Medytacja jest znana z redukowania lęku, poprawiania nastroju, a także znacząco poprawia jakość snu. Twoja rutyna snu powinna być przerwą od zatłoczonego świata i schronieniem dla twojego spokojnego ja. Chociaż oddawanie się maratonom seriali, granie w gry wideo, spotkania z przyjaciółmi czy przewijanie mediów społecznościowych może wydawać się osobistą przerwą, te działania naprawdę nie pomagają osiągnąć spokoju. Wręcz przeciwnie, odwracają cię od jego odnalezienia i chociaż sen jest ważny, często nie wystarcza, aby cię zregenerować po zabieganym dniu. Prawdziwa relaksująca nocna rutyna musi zawierać coś, co pozwoli twojemu umysłowi się wyłączyć. Punkt drugi. Regularnie uprawiaj aktywność fizyczną. Marco Aurelio mówił, to hańba dla człowieka starzeć się, nie widząc piękna i siły, na jaką zdolne jest jego ciało. Nawet jeśli Marco Aurelio żył prawie 2000 lat temu, rozumiał on ważność aktywności fizycznej. Wierzył, że zdrowy umysł nie może istnieć bez zdrowego ciała. Starożytni wierzyli, że nawet prosta rutyna ćwiczeń może nauczyć nas cennych umiejętności życiowych, takich jak wytrwałość, samorozwój, dyscyplina, pokonywanie wyzwań i budowanie pewności siebie. Rozumieli oni, że ważniejsze jest ćwiczenie dla osiągnięcia tych umiejętności mistrzowskich niż dla uzyskania zewnętrznej aprobaty. Pomimo tego, co media mogą nas skłonić do uwierzenia, starożytni wiedzieli już wówczas, że dążenie do perfekcyjnej sylwetki tylko po to, by się popisywać, rzadko prowadzi do prawdziwego szczęścia. Często unikamy naszej sesji treningowej z wymówkami typu jestem zbyt zmęczony, jutro mam ważne spotkanie i nie chcę być obolały, lub jestem tak zestresowany w pracy, że nawet nie mogę myśleć o ćwiczeniach. Chociaż wielu z nas unika ćwiczeń z różnych powodów, mają one niesamowite korzyści dla zdrowia fizycznego i psychicznego i nie powinniśmy całkowicie ich ignorować jako część naszej codziennej rutyny. Każda forma aktywności fizycznej, czy to uprawianie sportu, czy chodzenie na siłownię, jest korzystna, ponieważ uwalnia potok substancji chemicznych w mózgu, które sprawiają, że czujemy się dobrze, znanych jako endorfiny, które redukują poziom stresu i poprawiają nastrój. Jeśli ćwiczysz wieczorem, może to nawet pomóc ci zasnąć szybciej, pozostawiając cię wypoczętym i gotowym na kolejny dzień.
Możesz także wprowadzić koncepcję wieczornego szybkiego spaceru, aby oczyścić umysł. Podczas spaceru zwracaj uwagę na powietrze i otoczenie wokół ciebie. Pozwól swojemu umysłowi przejść od myśli dnia do obserwacji nocnego nieba, po którym chodzisz. Poruszanie się i podziwianie piękna przyrody wokół ciebie pomoże oczyścić twój umysł z trudnego dnia i przygotuje cię do spokojnego snu. Punkt trzeci. Przeglądaj swój dzień zgodnie z zaleceniami Marka Aureliusza. Marek Aureliusz powiedział, nic nie ma takiej mocy, aby rozwijać umysł, jak umiejętność systematycznego i prawdziwego badania wszystkiego, co dzieje się w twojej obserwacji życia. Starożytni wierzyli, że dwa najlepsze momenty na refleksję to poranek i wieczór. Przygotowanie się do nadchodzącego dnia poprzez zapisywanie swoich myśli w porannym dzienniku oraz przeglądanie minionego dnia. Marek Aureliusz pisał swoje medytacje z zamiarem przeglądania swojego codziennego życia i myśli, aby osiągnąć osobistą jasność. Zachowywał stałe spojrzenie na swoje codzienne działania i wybory. Starożytni podkreślali znaczenie świadomości własnych działań i przeznaczali czas na koniec każdego dnia na przeglądanie tego, co się wydarzyło, jako formę ogólnego zwiększenia świadomości. Starożytni nazywali ten rodzaj uwagi uwagą, która ma na celu przyniesienie samoświadomości w twoje działania i sprawdzenie, czy są one zgodne z twoim wyższym ja. Niektórzy porównywali tego rodzaju codzienną refleksję do przedstawienia sprawy przed sądem. Przypominasz sobie i oceniasz swój dzień poprzez autoryzację swoich codziennych działań i wyborów, a następnie przeglądasz je systematycznie. Nie jest to praktyka sądzenia, ale raczej współczujący przegląd, który poprowadzi cię do podejmowania lepszych decyzji w przyszłości. Możesz włączyć ten rodzaj codziennego przeglądu do swojej wieczornej rutyny, poświęcając czas przed pójściem spać na przypomnienie sobie dnia, który właśnie minął. Przejrzyj każdy moment dnia, od momentu, gdy się obudziłeś, po teraźniejszy moment. Zastanów się nad różnymi wyborami i działaniami, które podjąłeś. Co dobrze dzisiaj zrobiłeś? Jakie emocje przeżywałeś? Które części dnia przyniosły dyskomfort? Jak możesz się uczyć z tego, co dzisiaj się wydarzyło? Co dzisiaj nie udało ci się zrobić, a chciałbyś zrobić? Codzienne refleksje odgrywają kluczową rolę w filozofii starożytnej. Pomagają nam przygotować się do kolejnego dnia, notując to, co chcielibyśmy dzisiaj zrobić. Są także niezbędne do oceny samego siebie. Czy nasze codzienne działania są zgodne z osobą, którą naprawdę chcemy być? Na przykład, podczas przeglądania swojego dnia, możesz sobie przypomnieć wydarzenie, takie jak nieprzyjemna interakcja spowodowana nieporozumieniem. Będziesz w stanie zidentyfikować, jak ta interakcja na ciebie wpłynęła.
Zauważysz, ile czasu spędziłeś na myśleniu o tym spotkaniu i jak wpłynęło to na twój nastrój rano. Możesz zastanowić się, jak chciałbyś inaczej zareagować na tę sytuację lub jak ta interakcja okazała się nieważna w ogólnym kontekście twojego dnia. Świadomość tego wydarzenia pozwoli ci podejść do podobnej sytuacji w przyszłości z większą uwagą. Poświęcanie czasu wieczorem na przeglądanie swojego codziennego postępu to ważny krok w prowadzeniu starożytnego życia. Przed przejściem do punktu czwartego, chciałbym podziękować wszystkim za dołączenie do nas. Szukanie wiedzy i porzucanie ignorancji to najlepsze, co człowiek może zrobić, i ty to zrobiłeś. Proszę, sprawdź swoją subskrypcję na kanale i jeśli możesz, polub ten film. Punkt czwarty. Rozważ swój wewnętrzny mędrzec. Słowami Marka Aureliusza, mistrzostwo czytania i pisania wymaga mistrza, tym bardziej życie. Mędrzec to ktoś uznany za doświadczonego w określonej dziedzinie i jest czczony za swoją mądrość, osąd i ekspertyzę. Dla wielu ludzi ten mędrzec jest wzorem do naśladowania. Starożytni poświęcali czas na refleksję nad swoimi mędrcami i czy ich własne działania są zgodne z tymi mędrca. Marek Aureliusz uważał swojego mędrcę za Zenona, założyciela starożytnej filozofii, i często zastanawiał się, co Zenon by zrobił. Rozważanie mędrca powinno być przede wszystkim chwilą wieczoru, w której zastanawiasz się nad dniem lub nad osobą, jaką jesteś, i pytasz, co twój wzorzec postępowania by zrobił. Twój wzorzec postępowania może być kimś, kogo znasz, albo tylko koncepcją idealnej osoby. Ważne jest, aby mieć klarowną definicję tej osoby, abyś mógł się zastanowić, czy twoje działania są zgodne z twoim wzorcem postępowania. Jako część swojej wieczornej rutyny, poświęć kilka minut na przypomnienie sobie swojego wzorca postępowania i zastanów się, czy działałeś tak, jak twój wzorzec postępowania działałby. W jakich sposobach możesz się jutro poprawić, aby twoje życie było bardziej zgodne z twoim wzorcem postępowania? Jakie cechy twojego wzorca postępowania zidentyfikowałeś dzisiaj w sobie? Włączenie kilku minut w swoją wieczorną rutynę na przemyślenie sytuacji, których doświadczyłeś dzisiaj i czy zareagowałeś tak, jak sądzisz, że twój wzorzec postępowania zareagowałby, może zwiększyć twoją świadomość wobec twoich wyborów na jutro i uczynić cię lepszą osobą, taką, jaką głęboko podziwiasz. Punkt piąty. Przyjmij wyższą perspektywę. Słowami Marka Aureliusza, pomyśl o substancji jako całości, z której posiadasz najmniejszą część, i o czasie jako całości, z którego przydzielono ci krótki, chwilowy okres, i o dziełach losu, i jak bardzo niewielka jest twoja część w nich. Marek Aureliusz doradza nam rozważanie życia z perspektywy kosmosu lub posiadanie widoku z góry.
Perspektywa z góry oznacza przyjęcie poszerzonego spojrzenia na swoje życie i patrzenie na siebie oraz swój dzień, jakbyśmy obserwowali z perspektywy trzeciej osoby, aby usunąć osobiste emocje i niepokoje. Wiadomo, że wieczorami Aureliusz reflektował nad swoim życiem z perspektywy kosmosu, aby przezwyciężyć swoje ograniczone osobiste spojrzenie. W dzisiejszym świecie istnieje wiele rozproszeń. Za każdym razem, gdy wychodzimy z domu, jesteśmy bombardowani reklamami, wiadomościami, opiniami i rozproszeniami. Kiedy nie jesteśmy w pracy ani z rodziną, jesteśmy przy telefonie komórkowym, słuchając radia, oglądając telewizję lub korzystając z komputera. Wszystko to powoduje wyczerpanie psychiczne i trudno znaleźć przestrzeń do myślenia i oddychania. Aby pomóc sobie w tym, ćwiczenie historyczne polegające na przyjęciu wyższej perspektywy może być wykorzystane do złagodzenia ciężaru naszych problemów, ponieważ zmienia nasze spojrzenie na poziom wyżej niż my sami. Możesz zacząć poświęcając cichą chwilę wieczorem na obserwowanie swojego najbliższego otoczenia, swojego ciała, swojego domu i ludzi, z którymi żyjesz. Zacznij myśleć o tym, co czują, w jaki sposób się z nimi relacjonujesz, jakie problemy, nadzieje i obawy mogą mieć. Następnie poszerz swoje spojrzenie, aby zobaczyć swoje miasto i jak wszyscy ludzie mieszkający wokół ciebie mają unikalne życie, o którym nic nie wiesz. Kontynuuj poszerzanie perspektywy, aby zobaczyć swój kraj, a następnie jeszcze bardziej, obejmując całą perspektywę całej planety, biorąc pod uwagę wszystkich ludzi na Ziemi, wszystkie nasze życia rozrzucone po krajach, klasach społecznych, rasach i kulturach. Pomyśl o wyzwaniach, przed którymi staje wielu ludzi mniej uprzywilejowanych. Kontynuuj poszerzanie, aby zobaczyć układ słoneczny, wszechświat i całkowitość istnienia. Kiedy obserwujemy siebie z góry, postrzegamy siebie nie jako jednostki oderwane od otaczających nas rzeczy, ale jako część większego całości, uczestnika we wszystkim, co nas otacza. Spoglądanie na siebie z zewnątrz pomaga nam widzieć siebie i nasze troski bardziej obiektywnie. Gdy oddalamy się od zmartwień, niepokojów i problemów, z którymi się borykamy, możemy je dostrzec bardziej wyraźnie, z mniej emocji i mamy lepszą szansę zrozumienia ich przyczyn i rozwiązań. Staje się łatwiej zobaczyć rzeczy w kontekście. Jeśli czujesz się przygnębiony, ponieważ ktoś cię obraził, na przykład, spróbuj tego ćwiczenia. O wiele łatwiej jest przezwyciężyć emocjonalne przeszkody, które doświadczamy, gdy umieszczamy rzeczy w odpowiedniej perspektywie. Kłótnie i drobne nieporozumienia, w porównaniu z wieloma naszymi problemami, mogą rozpłynąć się, gdy porównujemy je z problemami innych ludzi lub z ogromem przestrzeni kosmicznej.
Punkt szósty. Spędzaj czas z rodziną. Marco Aurelio mówi nam, ci, którzy żyją dłużej i ci, którzy wkrótce umrą, tracą to samo. Obecny czas to wszystko, co mogą opuścić, ponieważ to wszystko, co masz, a tego, czego nie masz, nie możesz stracić. Dla Marka Aureliusza, pod koniec dnia, nadszedł czas, aby być z rodziną. Wyraźnie bardzo kochał swoje dzieci i żonę. Nawet będąc ważnym, sławnym i niezwykle zajętym, nie ignorował ich. Wieczorem kładł dzieci do łóżka i całował je, cicho mówiąc sobie, nie spieszy się z tym, to może być ostatni raz, gdy to robisz. Nie jest gwarantowane, że oboje przeżyjecie tę noc. Cenił to, co miał przed sobą, co naprawdę było najważniejszą rzeczą w jego życiu, a potem życzył dobranoc. Robił to powtarzalnie przez cały czas, jaki miał szczęście żyć. Starożytni używali rozmyślania o śmierci jako praktyki, aby przypominać sobie o nietrwałości życia. Pielęgniarka popularnie znana w Australii, która poświęcała się opiece nad terminalnie chorymi pacjentami, powiedziała, że jednym z najczęstszych żalów umierającej osoby jest pragnienie spędzenia więcej czasu z rodziną. Jej pacjenci często żałowali, że stracili młodość swoich dzieci i towarzystwo swoich partnerów z powodu wymagań życia w nowoczesnym świecie. Rodziny spędzają ze sobą nieco ponad pół godziny jakościowego czasu w tygodniu, a nawet gdy rodziny się zbierają, wielu rodziców mówi, że czas spędzany jest w ciszy przed telewizorem, ponieważ są zajęci czytaniem, graniem w gry komputerowe lub po prostu zbyt zmęczeni, aby rozmawiać. Podobnie jak starożytni, jeśli regularnie rozważamy naszą śmierć i pamiętamy, że nadejdzie dzień, w którym my lub nasze dzieci nie obudzimy się, by cieszyć się pięknem życia, zaczniemy wprowadzać pewne zmiany, aby spędzać więcej czasu z rodziną. Częste mówienie naszym dzieciom lub naszej rodzinie, że wykorzystujemy czas z rodziną, to istotny czynnik, który pomaga budować silne więzi, miłość, połączenia i relacje między członkami rodziny. Spędzanie czasu jakości z rodziną pomaga radzić sobie z wyzwaniami, wpajać wartości rodzinne i daje dzieciom pewność siebie. Numer 7. Przygotuj się na poranki. Marco Aureliusz mówi, w swoich działaniach nie zwlekaj. Marco Aureliusz stanowczo podkreślał ważność wczesnego wstawania każdego ranka. Robił to, aby stworzyć poranną rutynę, która w pełni wykorzystywała każdy żywy moment. Dla niego sen miał być doświadczeniem regenerującym, a nie czasem na popadanie w lenistwo. Rutyna poranna była dla niego niezbędna, ale część tej rutyny zaczynała się nawet wcześniej, w poprzednim wieczorze, gdy przygotowywał się na kolejny dzień. Starożytni często przygotowywali się na dzień, rezerwując sobie poranne chwile na przemyślenie swojego dnia. Robili to, rozważając, co chcieli osiągnąć tego dnia, przygotowując się na różne możliwe wyniki i refleksje nad sobą. Takie rodzaje refleksji były praktykowane przez wielu starożytnych zarówno rano, jak i wieczorem.
Aby zacząć, możesz przygotować się na następny dzień już wieczorem, aby ułatwić sobie wczesne wstawanie. Może to oznaczać wybór ubrań na kolejny dzień, przygotowanie torby do pracy lub wypracowanie jasnej porannej rutyny, którą będziesz realizować jak checklistę działań do podjęcia, ale bez konieczności myślenia o tym, co zdecydować, ponieważ zostało to już ustalone poprzedniego wieczora. Pamiętaj, im więcej decyzji podejmujesz w ciągu dnia, tym mniej będą one skuteczne. Oszczędź swojej głowie małe decyzje, takie jak wybór ubrania na poranek. Oznacza to również kładzenie się spać o rozsądnej porze, abyś miał 6-8 godzin snu. Nie tylko jest to korzystne dla twojego zdrowia, ale również uczyni poranne wstawanie bardziej przyjemnym doświadczeniem. Przygotowywanie się na następny dzień podczas rutyny wieczornej pomoże ci nie tylko w porannej rutynie, ale także może zmniejszyć niepokój związany z zadaniami, które cię czekają po przebudzeniu.